Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Euro Truck Simulator. Od razu na wstępie informuję was, że ten odcinek może być troszkę krótszy i, i, i głosu nie mam takiego samego, ponieważ jestem przeziębiony. Cały nos zatkany mam i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem dlaczego, aczkolwiek tak jest. Ale co, zabieramy się za... <clears throat> Zabieramy się za, za, za kupno trzech ciężarówek. Jak widzicie, ja sobie dorobiłem do dwóch milionów. I patrzymy dealerów ciężarówek. Mm, kupimy sobie Majestica jednego, aczkolwiek czekajcie, Scania nie. Volvo, jedno Volvo sobie kupimy. E, tak. Jakieś jedno Volvo sobie kupimy, to jest na pewno. Potem jeszcze pomyślimy nad dalszymi, ale Volvo na pewno będzie. Scanii na razie nie kupuję, ponieważ zbieram sobie kasę właśnie na tą moją Scanię. Tam potrzeba też koło sześciuset tysięcy chyba. Tak więc e, będziemy zbierali na tą moją Scanię. A na razie będziemy brali wszystko z innych marek. Mm, Okej. Dobra. Y, mamy tutaj, pojedziemy w tą stronę. E, he, he, he. Ile one mają? siedemset koni mechanicznych. sześćset, siedemset, siedemset, siedemset pięćdziesiąt. Um, sześćset, sześćset, pięćset czterdzieści. Um, tamten ma osiemset, nie, siedemset pięćdziesiąt, ale on kosztuje aż osiemset siedem tysięcy. Um, hmm, aczkolwiek kurka wodna. Nie, nie, bo jest za, jest za drogi jednak. Stwierdzam, iż jest za drogi. Um, dobra, tutaj mamy sześćset koni mechanicznych tylko. E, tutaj mamy siedemset i to jest sześć na dwa minus cztery, to jest sześć na cztery. Um. Aha, czyli tutaj nie możemy zmienić ośki, a tutaj możemy. Z tego co widzę. E, okej. Okej, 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 okej. osiemset jeden, sześćset dwadzieścia. Kupujemy toło.
Ej, kurka wodna, nie, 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 escape, escape, escape. Um, zakup. Nie, nie chcemy. Ona pójdzie do garażu paryskiego. Okej. Dobra. Wychodzimy z salonu. I teraz patrzymy renówkę jakąś, ponieważ chcieliście jakąś renówkę, no to dobra, patrzymy renówkę jakąś. Mamy jeszcze milion czterysta tysięcy, tak więc po, po siedemset tysięcy może pójść każda ciężarówka. <clears throat> Możemy ją kupić. Maksymalnie właśnie, że tak powiem, możemy przeznaczyć siedemset tysięcy. Um, Ale dobra. Excellence. Zobaczymy tą Magnumkę, ile wy, tą co... Aha, tutaj są wszystkie Magnumki. Um, edycja Road sześćdziesiąt sześć, e, ale czekajcie, czterysta osiemdziesiąt koni tylko. Słabiutkie te renówki, kurka wodna. Więcej jak czterysta osiemdziesiąt nie ma. Co jest? A, a kosztuje aż osiemset tysięcy. Ha, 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 ha. Powiem wam, że no nie cieszy mnie to, bo myślałem, że lepsze terenówki będą. Na razie wyjdziemy. Zobaczymy jeszcze w innych salonach. Um, Dafa jeszcze żadnego nie mamy na pewno. To odwiedźmy salon. I zobaczymy, co dzieje się w salonie Dafa. Eee, I, i podejmiemy zaraz jakąś decyzję na temat drugiej ciężarówki. Um, D A F czterysta sześćdziesiąt koni, czterysta sześćdziesiąt, pięćset dziesięć, czterysta sześćdziesiąt i pięćset dziesięć. siedemset osiemdziesiąt dwa tysiące osiemset dwanaście. To jest sześć na dwa podwozie. To jest cztery na dwa. I teraz pytanie. Jaki ma jeszcze moment obrotowy? dwa i pół na tysiąca nanometrów tak samo. osiem, piętnaście osiemdziesiąt sześć skrzynia biegów. Tak, takie same. A baki? Tamten ma lepszy bak. Dobra. To uznajmy, że kupimy tego Dafa. Zakup. Nie, nie chcemy siadać. Poleci do Paryża. Ok. I wychodzimy z salonu. I zakupmy jeszcze Mana. Mamy Iveco, Iveco... Nie, najpierw zobaczymy Mercedesa. Um, dobra, zobaczymy w Szczecinie salon. Aczkolwiek są to te małe salony, więc za wiele one nam nie dadzą. Ale zobaczmy, um, co tutaj będzie się działo. Um, dobra.
Yy, czterysta siedemdziesiąt sześć, pięćset dziesięć, pięćset dziesięć, trzysta dwadzieścia. Mm, dobra. pięćset dziesięć za sześćset dwadzieścia pięć. Dobra. pięćset dziesięć jest tutaj największy, em, moment obrot-, nie moment obrotowy, czy moment obrotowy? E, moc silnika właśnie. A zobaczmy, jakie Iveco mają. E, mo-, e, blablabla, moc silnika jaką mają. Porównamy. Jeżeli mają ponad pięćset dziesięć, to bierzemy Iveco. A jeżeli nie, no to się zastanowimy. <clears throat> Okej. Mm, czterysta pięćdziesiąt, pięćset sześćdziesiąt, czyli mają już więcej, ale teraz em, dziewięćset plus czterysta to jest tylko czterysta. On jest taki bardzo malutki jakiś. Active Space Super, em, ale kurka wodna nie starczy nam pieniędzy. O ja pindole. No to pięknie. Się wrobiliśmy, że tak powiem. A ten kosztuje osiemset coś. Ale czekajcie, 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 czekajcie. Ja mam pomysł. Wychodzimy stąd. Wychodzimy. Bank. I teraz popatrzcie, zostało nam dwieście trzydzieści, czyli zdobędziemy około dwieście tysięcy. Dobra, to zrobimy tak jak ja mówię. Spłacimy to i weźmiemy sobie znowu to. I mamy osiemset jedenaście tysięcy. Widzicie, jaka to jest magia? Kurka wodna. Trzeba po prostu logistycznie tutaj zarządzać całą, e, z całymi swoimi pieniędzmi, aczkolwiek no... No nie no, na jedno wychodzi, bo kredyt i tak bym w końcu wziął, jakbym tylko spłacił. A teraz sobie po prostu zarobiłem, że tak powiem, dwieście tysięcy w ciągu chwili. Bez żadnej jazdy, tak więc... Um, tak więc spoko. Ale okej, patrzmy na nasze Iveco, które mieliśmy brać. To jest za osiemset czterdzieści trzy, więc tam to na pewno nie. A to jest za siedemset siedemdziesiąt dwa, tak więc zakupimy, nie chcemy siadać. I damy go tutaj. I mamy wszystkie garaże już pełne. E, okej, tak, wychodzimy. I teraz musimy poszukać jakichś pracowników. E, aż trzech pracowników musimy znaleźć, tak więc... Em, dobra. Uznajmy, że sobie weźmiemy najpierw e, z Poznania kogoś. Mm, albo nie, aha, bo to jest ogólnie. Dobra, mniejsza z tym. E, dwa i pół Ulf. E, on ma tylko ekologiczną jazdę. Ale ma dobrą ocenę. Hmm, hmm, hmm. Czekajcie. Charles nawet dobrze ma. Hmm. Weźmiemy jakąś dziewczynę może, bo nie mamy ani jednej dziewczyny. To uznajmy, że weźmiemy sobie Tinę. Zatrudnimy kierow... Y, nie Ulfa, ej, Tina.
Ma może niską ocenę, ale weźmiemy ją do, uznajmy, najsłabszej ciężarówki, czyli do Dafa, o ile się nie mylę. Nie, Daf miał dużo, to chyba miało najmniej. Tak więc spoko. Dobra, Ulfa też weźmiemy, żeby nie było. Ulf będzie pracował z nami tutaj. I jeszcze weźmiemy sobie mm, Pawla, nie? Charlesa. Weźmiemy jeszcze Charlesa. Zatrudnij kierowcę tutaj na Dafa. Okej. Tak więc nasze garaże wszystkie są już zapełnione. Um, menedżer firmy tutaj właśnie. Menedżer ciężarówki uznajmy. Jak widzicie, mamy już sześć ciężarówek. Na następną ciężarówkę będzie trzeba już wziąć, em, na następnych pracowników. Będzie trzeba wziąć już mm, nowy warsztat. Aczkolwiek zanim my będziemy mieli nowy ten, nową, nową ciężarówkę i tak dalej, to troszkę czasu minie. Na pewno kupimy sobie za niedługo swoją tą Scanię, to znaczy za niedługo, za długo, bo musimy jeszcze do tego dwudziestego piątego levela jeszcze z tego dobić. Ale jeżeli już dobijemy do tego dwudziestego piątego, to na pewno będę kupywał sobie tą Scanię. A wtedy zostanie mi tutaj ten... Co to było w ogóle? Man. Ten man zostanie mi. Bo to jest man, tak dokładnie. I, i, i wtedy będę musiał albo wziąć nowy garaż, albo sprzedać jakąś najsłabszą ciężarówkę. I wtedy wziąć tego mana, dać komuś, a samemu zasiąść na, za swoją Scanię. Tak więc tutaj zobaczymy. Możecie mi też napisać właśnie, czy lepiej wziąć e, jakąś ciężarówkę sobie kupi, jak kupię sobie tą ciężarówkę, tą Scanię, czy lepiej e, sprzedać tego, e, sprzedać jakąś najsłabszą ciężarówkę i wziąć tego mana, dać pracownikowi, czy jednak kupić jeszcze jeden garaż, uznajmy już w Polsce, i wtedy e, wziąć e, nowy garaż, zacząć rozbudowywać. Tak więc e, napiszcie mi, co jest lepsze. Ok, teraz będziemy mieli na pewno większe zyski, aczkolwiek no czekajcie, jeszcze menedżer firmy, kierowcy. Każdemu kierowcy damy jakieś, em, tutaj temu damy A D R-ki. A D R-ki najwięcej dają. Tak więc damy wszędzie A D R-ki. Ona ma też A D R-kę jedną, ale tylko jedną. Tak więc dobra. E, weźmiemy sobie jazdę. Dopiero jedenaście minut jest, tak więc e, no nie za wiele, ale, ale no cóż. Dobra, musimy jechać do przodu. Weźmiemy sobie, może zrobimy, czekajcie, ja jeszcze nie to, nie mapę. Zobaczymy sobie jeszcze menedżera firmy, kierowcy i zobaczmy na przykład Johnny, ile on ma, dwadzieścia godzin. Dobra, to weźmiemy sobie, um, zrobimy taką magiczną sztuczkę, że ja sobie wezmę, wsiądę za to Eee, Okej, zdobyliśmy trochę kasy i teraz e, będzie pytanie. Menedżer firmy, kierowcy i zobaczmy, ile zarobili. Charles zarobił... Aha, najpierw zminusował kompletnie. Ale potem już zarobił dziewięć tysięcy, tak więc wyszło mu na plus siedem tysięcy około. E, Ulf, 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 pokaż swojego loga. Um, dwa minusy i mało zarabiasz. Kurka wodna najlepsza ocena. A mi tutaj kurka wodna zaniżasz całą średnią, kolego. Pokaż log. O, kobieta ładnie zarabia. Nie powiem, że nie. Dobra. To Tina jak na razie chyba najlepiej się spisała. Ale dobra, my polecimy sobie teraz... Aha, bo będziemy teraz y, w tym manie. No dobra, już trudno, aczkolwiek czekajcie. Trudno czy nie? Dobra, trudno. Lecimy tą ciężarówką. Um, na razie polecimy tym manem, potem najwyżej się zamienimy z powrotem. Ale teraz musimy znaleźć jakieś zlecenie, chociaż krótkie. Um, z Dortmundu do Wrocławia, z Dortmundu. Hmm. Czy ja wiem, czy do Wrocławia chcemy jechać znowu? Tak średnio. Mi się przynajmniej chce, ale okej. Okay. Um, tutaj mamy takie coś. Takie zadania mamy do Londynu i tak dalej, i tak dalej. No średnio, średnio, naprawdę średnio. E, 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 M, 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 M. No ale dobra, niech będzie. Dawno w Polsce nie byliśmy, to polecimy sobie z benzyną do Wrocławia. Żeby Polacy od Niemców musieli ściągać benzynę, no to jest... A nie, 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 nie w tą stronę. Dobra, nic nie jedzie z tyłu. Żeby tak... Nic takiego nie jedzie z tyłu, żeby mogło nam przeszkodzić. Co jest? Um, dobra. I lecimy sobie dalej. Um, on nam tutaj nie przeszkadza. My, my mu również nie przeszkadzamy. Zmienimy sobie pas i wjedziemy na teren firmy Raben. A co to jest, kurka wodna? Czekajcie, czekajcie, co to jest? To, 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 to taka rura jakby. Kanały wentylacyjne do Felixstowe. Dobra, wiecie co? Jednak weźmiemy sobie to. Bo zaciekawiło mnie to swoją formą, ponieważ nigdy czegoś takiego nie wieźliśmy, a cysterny już wieźliśmy nie raz, nie dwa, tak więc... Um, tak więc tak, postanowiłem, że weźmiemy sobie to coś wyglądające jak nie powiem co.
Okej, zaczepiliśmy i lecimy do przodu. Na Felixstowe. Mm, tak więc w dzisiejszym odcinku bardzo ładnie nam się firma rozrosła. Eee, jeżeli ktoś, że tak powiem, czekał, aż będę odpowiadał na pytania w tym odcinku, to mm, jak widzicie, na razie nie ma takiej potrzeby. Zostało około, uznajmy, pięć minut, bo tak dwadzieścia minut, dwudziestominutowy odcinek będzie dzisiaj, ponieważ no, niby dobrze się czuję i w ogóle, ale, ale jednak to gardło mi przeszkadza trochę. <clears throat> Gardło jak gardło, ale katar, cały czas mam troszkę zatkany nos i tak dalej. E, tak więc ogólnie powinienem w łóżku też leżeć, no ale no, chcę nagrać to dla was, tak więc myślę, że em, za ten wysiłek nie dostanę łapek w dół, aczkolwiek mogę się założyć, że jakiś hejter się znajdzie, tak więc em, nie ma co na to liczyć, ale, ale no poświęcam się dla was. Aczkolwiek jak się rozgadałem, to no troszkę lepiej się czuję, nie powiem. Może nie tak idealnie, ale, ale troszkę lepiej. Dobra. Ym, lecimy sobie dalej. Ym, do, do, do Felixstowe i lecieliśmy. sześćset kilometrów. No to w tym odcinku na pewno tego nie zdążymy zrobić. Ale, ale, ale spokojnie zrobimy to w kolejnym odcinku albo poza nagraniami, jeżeli będzie mi się nudziło. To zrobię to poza nagraniem. A uwa, wam pokażę już na przykład, jak będziemy mieli, jak będziemy mieli już troszkę więcej kasy. Ponieważ teraz właśnie znowu zbieramy kasę. I z tego, co się orientuję, że tak powiem, to, to znaczy z tego, co się orientuję, z tego, co widzę, to za bardzo w kolejnych odcinkach serii nie będzie co robić. Tak więc myślę, żeby naprawdę sporo pojeździć poza odcinkiem, żeby nabić już ten dwudziesty piąty level. Wtedy na dwudziestym piątym levelu mamy już praktycznie wszystko poodblokowywane. Dlaczego ja w ogóle nie mam świateł? Na dwudziestym piątym levelu mamy już praktycznie wszystko poodblokowywane, tak więc nic nam nie powinno przeszkadzać. Mm, a no i po prostu jak będziemy mieli dwudziesty piąty level, to, to, to wtedy by było gites, żebym już na kolejny odcinek miał ten level, ale, ale naprawdę wątpię, żeby mi się to udało, ponieważ dziennie jak zrobię dwie trasy i to mi załaduje, uznajmy, dwie trzecie, nie dwie trzecie, jedną trzecią całego levelu, no to mm, no widzicie, a tym bardziej, że jak leż-, jeżdżę z tymi dłuższymi zadaniami, to no się po prostu człowiekowi już nie chce. Przejedzie jedną dłuższą trasę w ciągu, uznajmy, godziny i, i potem po prostu już yy, po tej godzinie grania non-stop, tym bardziej, że jeszcze się nie gada do was, tylko się samemu gra, no to już się człowiekowi trochę odechciewa i po prostu I po prostu, po prostu, no nie fajnie tak się gra trochę samemu. Aczkolwiek wiadomo, radio włączone i tak dalej, i tak dalej, ale, ale jednak brakuje czegoś. I po prostu po przejechaniu jednej trasy brakuje trochę takiego, że tak powiem, zróżnicowania. Dobra, czekajcie chwilę. Okej, jestem z powrotem. Mm, I na czym ja skończyłem, kurka wodna, nie pamiętam. Aha, tym, że na tym, że, że, że po prostu no czegoś brakuje i, i, i człowiekowi już się nie chce grać po pewnym czasie, aczkolwiek no niby, niby fajnie, ale jednak czegoś no brakuje. Dobra, to lecimy. trzynaście godzin nam zostało jeszcze, to jest kurka wodna sporo czasu. Mm, ale, ale no tak. Tak więc no może jakbym się naprawdę postarał, to bym ten dwudziesty level, dwudziesty piąty level na kolejny odcinek nabił, ale to musiałbym się naprawdę postarać i dziennie siedzieć po cztery godziny, żeby jeździć. I wtedy bym to ogarnął, ale no jak sami wiecie, jest szkoła, jest kilka innych zajęć, aczkolwiek no nie wiem, teraz się po ten, po południu prawdopodobnie do, le-, do lekarza i się dowiem, czy jestem chory, czy nie. Ale, ale no e, raczej czasu nie ma. Tym bardziej, że jeżeli będę siedział w tym domu, to na pewno nie będę wstawał o siódmej, tylko sobie pośpię trochę. Eee, i, i, i po prostu nie będzie też tyle, no nie będzie po prostu tyle czasu, ponieważ no nie będzie też się chciało, skoro człowiek będzie jednak chory, będzie na antybiotyku, nie? Ale dobra, no jeszcze chwilę polecimy, już jest ponad dwadzieścia minut, tak więc dolecimy sobie tylko do tego skrzyżowania i, i będziemy kończyli. Bo do stacji jednak troszkę czasu jeszcze zostało nam, a, a, a miał być odcinek troszkę krótszy. Eee, dobra, aczkolwiek kurka wodna, no czekajcie. No dobra, niech będzie, dojdziemy do tej stacji. Troszkę przedłużam ten odcinek, no ale mam nadzieję, że wy się będziecie z tego cieszyli. Eee, i, i tak, dobra. Oczywiście na koniec zaraz wam pokażę jeszcze szybko menedżer firmy, jak on wygląda, ile tam mamy już zarobione i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek teraz, mm, czekajcie, muszę sobie poprawić krzesło. E, teraz jak jechaliśmy, to żadnych wynagrodzeń nikt nie dostał, tak więc e, raczej tam nic nie doszło. Ale, ale no ogólnie jestem zadowolony z tych trzech pracowników i z tych, tych em, dwóch pracowników i jednej pracownicy, przepraszam bardzo. E, tak więc e, naprawdę, naprawdę e, zaskoczyło mnie to tym bardziej, że właśnie ta kobieta jest, em, że tak powiem, jak na razie najbardziej zarabial-, zarabianą, najbardziej zarabiającą, o, najbardziej zarabiającą e, osobą w mojej firmie, tak więc, dobra, jest zakaz, ale kij z tym. E, mniejsza z tym.
Dobra. I wyjedziemy sobie tu o. Pięknie, elegancko. Ok. Tak więc stoimy tutaj sobie w tym miejscu. Um, w takim oto sposób. No nie, naprawdę dziwnie wygląda ten, ta wentylacja. No ale cóż. Tak to po prostu ma być. Dobra, dajemy Escape, Manager firmy jeszcze raz szybko. Manager kierowcy. E, tak, nic się nie zmieniło. Ale dobra, czekajcie, weźmiemy jeszcze szybko menedżer garażu. E, w Paryżu zobaczmy. O, trzydzieści procent już jest wykorzystywany, no to ładnie. Dochód e, dziewięćset jeden, wszystko na wszystko. To wychodzi sto osiemdziesiąt pięć tysięcy. E, tygodniowo chyba, tak? No nie, no nie jest niby aż tak źle, aczkolwiek mogłoby być lepiej. Pensje dla pracowników, kurka wodna. sześćset tysięcy tygodniowo. A w Dortmundzie trzysta czterdzieści dwa. Produktywność zeszłego tygodnia dziewięćdziesiąt pięć procent, a tu dwadzieścia trzy procent. No tutaj, tak, tutaj był tylko Johnny. Więc za wiele on tutaj nie mógł zdziałać. Ale no spoko. Dobra. Ja się z wami będę żegnał, tak więc trzymajcie się. Jeżeli odcinek wam się spodobał, oczywiście możecie go zalajkować. No i co, trzymajcie się do kolejnego odcinka. Na razie i pa pa.